Cześć mordeczki. Idę akurat na pocztę. Opowiem wam kolejną historię o moim wychowawcy. Yy, wszyscy go nazywali tatuś, ale jeszcze była nieoficjalna ksywka Weterenka.
Uwaga, uwaga! Mordeczki. Chcę się wybrać w podróż dookoła świata.
A ziemia okrągła jest.
Niestety, do tego są niezbędne fundusze. Nie jest mi stać opłacić taką podróż z własnych pieniędzy, bo utrzymuję się z renty. Proszę o wsparcie pięć, dziesięć, dwadzieścia złotych, a uda nam się osiągnąć ten cel.
Genialne.
Link do zrzutki jest pod filmikami w komentarzach lub w opisie. Pozdrawiam.
A więc tak, mordeczki. Yy, mieliśmy takiego wychowawcę w Laskach, każdy u niego w grupie chciał być. Yy, bo był fajnym wychowawcą.
Jeszcze jak!
Yy, zawsze z nami żartował i powygłupiał się i prowadził taki mm, warsztat. Yy, dłubaliśmy z nim i przy motorach. Yy, składaliśmy jawkę na przykład. Znaczy jawkę. Jawki to my nie składaliśmy. Verolexa, którego rozbierałem, bo tam silnik był od Jawy trzysta pięćdziesiąt i ten Verolex miał być zrobiony. Tam w ogóle ciekawe rozwiązanie było biegu wstecznego, bo były dwa zapłony, się zapłon przerzucało i lewe obroty wchodziły.
A kto kierowcą kurwa jest?
Na lewych obrotach był zapłon wsteczny. Znaczy zapłon wsteczny, bieg wsteczny. Czekajcie mordeczki, nos mnie swędzi. Promieniowanie radioaktywne. Podobno właśnie się odczuwa pierwsze objawy na nosie. Yy, składaliśmy z nim też, jak to sobie idzie, motor hard. Przepuścimy może tam.
Wspólnotę to miałbym.
O, składaliśmy sobie też motor hard pięćdziesiąt. To były nietypowe motory, mało ich tam podobno wyszło. Yy, mieliśmy, miał taki właściwie warsztacik. Kiedyś yy, przy Golfie. Golfa dwójkę miał, właściwie to jego żona. Mówi, Kajoju, weź mi koła zmienić. No to ja te koła tam po-, poluzowałem, podkręcałem. Później yy, jeszcze przez długę, bo nie mogłem odkręcić. Yy, kolega tam cisnął, a trzymałem klucz, żeby nie wyskoczył. No i zmieniłem koła. Wchodzi do tego, do internatu ten wychowawca mówi, e, kupcie jutro gazetę. Ale jaką, panie Piotrze? Wszystko jedno jaką. Aby gazeta, w każdej będzie pisać. Zginął śmiercią tragiczną. A dlaczego? No bo <laughs> Karol mi koła zmieniał.
Powinni zrobić tak, żeby było dobrze.
E, <clears throat> zawsze jak się coś narozrabiało, to ja narozrabiałem, pierwszy poszłem, powiedziałem <clears throat> do niego, do, że coś tam narozrabiałem.
Bo jak się ktoś narozrabiał i nie przyznał, to było słabo. E, teraz dlaczego my nagadaliśmy na niego Weterenka? E, bo kiedyś tam się z jakimś wychowawcą pokłócił o nas, a tamten wychowawca miał taką manię, że łapał każdego za bródkę, jak z nim gadał. Chyba chciał tego naszego wychowawcę za bródkę złapać, a on mówi: weterenkę, weterenkę ci mówię. I został weterenką. No i tam rozmaite rzeczy przy rowerach dłubaliśmy, tych naszych tam tandemach. Mieliśmy takie bez przerzutek tam te grupowe rowery. To przy motorach. W ogóle on zwoził bardzo dużo sprzętu dla nas do rozbierania i tłumaczył, co jak działa. Trochę przypominał <coughs> Adama, ojejku, Adama Śmiałka. Taki kanał jest. No i właśnie my z nim tam yy, pokazywał nam, ktoś chciał pralkę rozkręcić, rozkręcał pralkę. Ktoś chciał rozkręcić telewizor, rozkręcał telewizor, komputer. Nawet centralę telefoniczną jakiejś rozbierałem.
O, jaki ty kurwa mądry jesteś, mądry.
Po prostu dla nas to przywoził yy, i nam pokazywał, co jak działa. Wszystko tłumaczył. Yy, On też wszystko potrafił zrobić i samochód naprawić. Kiedyś swoją starą ładę nam oddał do rozbiórki. No ja wtedy jeszcze nie byłem u niego w grupie, to nie rozbieram, ale z chłopakami na przykład betoniarkę. Przyniósł betoniarkę, robili tą trelinkę, taką kostkę, stół wibracyjny zrobił i każdy chłopak miał tam swoją, też ja tego nie robiłem, ale chłopacy robili, bo ja jeszcze wtedy nie byłem w tym internacie. Każdy chłopak swoją kostkę miał z imieniem, nazwiskiem podpisaną i wyłożyli sobie chodnik.
To mi się podoba.
Bramki z nimi robiliśmy, no dużo rzeczy z nimi robiliśmy. Zawsze z nami żartował. Kiedyś mi pilota zrobił. <laughs> Tam takim bardzo niepełnosprawnym takich rzeczy nie robił, ale nam to robił. Pilota. Wszystko wyrzucił mi z szafek, bo był bałagan. No trochę śmiechu było. E, jeszcze kiedyś nie było tapczanów, mnie też wtedy jeszcze w internacie nie było, ale były te yy, prycze, takie te jak w szpitalu łóżka. To potrafił wóz spionować.
A, to dobre jest.
Przewrócił wóz do góry nogami i tyle. No bardzo dobrze tego wychowawcę wspominamy każdy. Niestety nam się kontakt z nim urwał, ale bardzo go każdy miło wspomina. Ja mam do tej pory pamiątkę po nim, taką książkę, chyba lata sześćdziesiąte czy siedemdziesiąte, podstawa elektroniki, elektrotechniki czy coś takiego. No, to już nieaktualne dawno, ale kiedyś budowałem radio detektorowe i właśnie mi podarował taką książkę, dał mi. Dużo rzeczy robiliśmy tam z nim ciekawych, także naprawdę wycieczki w niej, bo On miał co drugą niedzielę dyżur w niedzielę, a wychowawczyni też miały co drugą tydzień. No i <clears throat> jak były męskie niedziele, to jeździliśmy po Warszawie, to tam jakieś były wycieczki <clears throat> do Warszawy, to zwiedzaliśmy to muzeum, na przykład w Muzeum Techniki, czy gdzieś, czy w te do y, kolejnictwa, czy coś tam zwiedzaliśmy, to on wszędzie z nami i pod samochody właził, i pod ten, i pod, pod lokomotywę tam w tym muzeum pokazywał, co jak działa, wszystko mówi, musicie dotknąć, zobaczyć. Kiedyś była też taka sytuacja, że pojechaliśmy do Filharmonii, jakiś tam opowiadam już o Filharmonii, i wszedł ze mną na scenę podczas przerwy, tam pokazywał takie tam filary, jakie to wygląda i nas ochrona pognała. A ten tłumaczy coś tam, że chciał chłopakowi tylko pokazać, jakie to jest wielkie, bo chłopak nie widzi, to nas pognali. A on mówi, Kajo, jeszcze to zobaczy. Mówię, ja jeszcze to, jeszcze to. Chyba tak trochę na złość temu z ochrony, ale y, kiedyś też tam właśnie też opowiadałem, jak y, dzwoni do mnie i mówi, Kajoju, a gdzie jesteś? Ja mówię, tatuś, w bibliotece. On mówi, ty, tylko Milasiu nie podpal. A on mnie widział przez okno, jak papierosa paliłem w lesie, bo tam mieliśmy obok Puszczę Kampinoską. E, co tam jeszcze z takich ciekawych rzeczy? No dużo by można było opowiadać. <clears throat> Ja u niego w grupie byłem trzy lata. Kiedyś dzwoni do mnie na warsztatach, mówi yy, <clears throat> coś tamtego, a on mówi, Jan Nowak przy telefonie, a on mówi, Radio Maryja, prosimy bardzo. Eee, co tam jeszcze z takich ciekawych rzeczy? Oj, naprawdę dużo by wspominać. Jeden z najlepszych wychowawców, którego mieliśmy tam w internacie. Chyba on jeszcze tam pracuje, no ale kontaktu już nie mamy, ani ja, ani moi koledzy. Także yy, naprawdę bardzo pozytywny człowiek i wszyscy na niego tatuś gadali, zwracali się, <laughs> traktowali go naprawdę jak ojca i tak dalej. Zawsze tam radą służył, zawsze to pomógł, zawsze jak coś się narozrabiało. Kiedyś przyszli do niego z pretensjami, bo ja się farbą olejną wymalowałem yy, na warsztatach niebieską. A oni przeczytali tam na puszczy, że trzeba do lekarza iść, na pogotowie dzwonić, matko jedyna. A on poszedł po masło na kuchnię, wymazał mnie masłem i później po jakimś czasie przetarł papierem toaletowym. Zobaczcie, znowu słup. Przetarł papierem toaletowym, mówi, zobaczcie, doktor Quinn normalnie. Bo tak farbę się usuwa, nie? Wystarczy posmarować masłem, tam za jakiś czas to przetrzeć papierem czy czymś, bo zatykają się pory skóry i wtedy już nie macie tak jakby, skóra nie oddycha, się poci i wypłukuje farbę. Dobra mordeczki, ja idę na pocztę, a wy zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz. Naciśnijcie dzwoneczka, pamiętajcie o mojej zrzutce. Cześć mordeczki. Pogoda się zrobiła, bo rano padało. Na razie.